Polska naszych marzeń to taki kraj, który jest życzliwy ludziom, który sprawnie rozwiązuje stojące w codziennym życiu przed obywatelami problemy. Nie jest rzeczą przypadku, że młode Polki, które wyjeżdżają do Wielkiej Brytanii, ostatnio badania to wskazały, rodzą 2 razy więcej dzieci niż tutaj koleżanki w Polsce. To jest najlepszy dowód, że młodzi Polacy chcą mieć dzieci. Tylko Wielka Brytania jest tym państwem, który prowadzi politykę prorodzinną i który wspiera młode rodziny. I chciałbym bardzo, aby w przyszłości takim też państwem stała się Polska, abyśmy korzystali z dobrych wzorców.
Solidarność może być różna, ale jedną z najpiękniejszych solidarności, ważną społecznie, jest solidarność z młodymi rodzinami. Państwo nie zastąpi rodziców. Nikt nie chce, żeby państwo wyręczało rodziców. Każdy to wie. Rodzice, oni są odpowiedzialni za utrzymanie, wychowanie dzieci. Ale trzeba głośno i mocno powiedzieć. Jest obowiązkiem, jest powinnością państwa rodziców w tym trudzie wspierać. Wspierać materialnie i wspierać moralnie. I nie przeszkadzać, nie bruździć. Polska jest na szarym końcu, gdzieś między Rumunią a Bułgarią, przy szacunku do tych państw. Zasiłki rodzinne. Podstawowy instrument wsparcia materialnego rodziny. Od 7 lat, od września 2005 są nieruszone. Praktycznie próg dochodowy na bardzo niskim poziomie. 504 zł netto na osobę. To powoduje, że przez te 7 lat na skutek inflacji, wzrostu pensji w tym systemie z 7 ponad milionów polskich dzieci wypadł prawie milion i dzisiaj tylko 3 miliony dzieci z tego skromnego, jakże skromnego 68 zł miesięcznie korzysta. To wstyd, ważąc słowa można powiedzieć śmiało. To hańba.
Jesteśmy odpowiedzialną partią. I ta odpowiedzialna partia będzie dbać o młode mamy. Chcemy zaproponować jako Solidarna Polska wielkie wsparcie dla młodych mam i dla młodych rodzin. Zatem wydłużenie urlopu macierzyńskiego z 6 do 9 miesięcy, a na drugie, trzecie, kolejne dziecko o 12 miesięcy.
W Europie 94% dzieci ma dostęp do przedszkoli, a w niektórych krajach, jak we Francji, 100%. My jesteśmy na dramatycznym końcu. 50% polskich dzieci w wieku od 3 do 5 lat nie ma miejsca w przedszkolach. Samorząd robi co może, kasy brakuje, coraz to nowe zadania bez pieniędzy. Dlatego przedszkola są drugim wektorem, to jest możliwe od razu. Donald Tusk. Wzmocnię, rozstrzygniemy, zobaczymy. Konkret, konkret, dziś.
Uważamy, że można jeszcze powstrzymać, można odwrócić trend demograficzny. Miliony polskich kobiet z wyżu przemija ten czas. Jeszcze teraz, jeszcze za rok, za dwa, za trzy mogą się zdecydować. Ale jeżeli państwo im nie poda ręki, nie będzie tego. I w przyszłości ktoś będzie ten dzisiejszy czas przeklinał. My wierzymy. Mówimy, że to jest jak z duchami. Jak nie uwierzysz, nie zobaczysz. Rząd już w to nie wierzy. Nie wierzy w to lewica, nie wierzą inne partie. Oni już tylko zastanawiają się, jak się przystosować do tego dramatu. To jest wizja straszliwa i my się na to nie godzimy.
Państwo jest dzisiaj odwrócone od obywateli. Państwo jest odwrócone dzisiaj od ludzi młodych. Państwo poza masową emigracją kolejnych dziesiątek, setek tysięcy młodych ludzi nie ma do zaoferowania im nic, jeśli chodzi o ochronę poziomu życia, dostęp do edukacji, dostęp do rynku pracy, do kredytu, do budowy mieszkań. To wszystko jest sferą zaprogramowanego zaniedbania i nieudolności rządu Platformy Obywatelskiej. My chcemy zrealizować ambitny projekt ochrony polskiej rodziny, przywrócenia dzietności, przywrócenia szans na lepsze życie, ale to wymaga zmiany filozofii państwa.
Dlatego tak bardzo potrzebna jest Solidarna Polska, bo w naszym programie rodzina, jej sprawy, wsparcie dla rodziny, czyli polityka prorodzinna jest w samym centrum programu. Uważamy, że państwo powinno zaangażować wszelkie siły i też ogromne środki, aby udzielić wsparcia polskim rodzinom.